Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Mieczysław Karpiński.
Chciałbym, panie prezydencie, wspomnieć, że kwestia obejścia drogowego miasta Piły i miasta Ujścia toczy się od 20 lat. Jestem autorem studium dla gminy Ujście i wiem, że początkowo rozważano obejście miasta Ujścia od wsi Chrustowo już, więc to byłoby obejście poprzez Dolinę Noteci. Tak się złożyło, że w międzyczasie weszliśmy do Unii Europejskiej, wprowadzono w Polsce dodatkowe regulacje w postaci obszarów Natura 2000 i te obszary w sposób istotny wpłynęły na rozstrzygnięcia planistyczne, które miały miejsce w czasach po tej integracji. Także skutek jest taki, że praktycznie w tej chwili obejście miasta Ujścia jest przy tych wariantach, o których mówili planiści, możliwe jedynie od strony zachodniej. A oczywiście my rozstrzygamy tutaj kwestie dotyczące naszego miasta w składzie naszej rady, natomiast warto mieć też obraz szerszy. Co do koncepcji dróg rowerowych, no mam nadzieję, że będziemy mogli się zapoznać z tą koncepcją i ewentualnie dyskutować na jej temat, bo ja jeszcze takiej koncepcji po prostu nie widziałem. Poważnym problemem w naszym mieście niewątpliwie jest ten fakt, że no nie jesteśmy miastem na prawach powiatu grodzkiego i te wszystkie sprawy, o których mówimy, to znaczy związanych z różnymi własnościami poszczególnych dróg, no komplikują jednak tak patrząc od strony organizacyjnej wiele spraw. To są różne budżety i to, o czym mówimy, konieczność porozumiewania się z różnymi samorządami i powiatu, i województwa, no, powoduje, że wiele dróg jest realizowana nie w takim czasie, jakbyśmy tego oczekiwali. Niewątpliwie należy docenić fakt, że jest bardzo dużo sukcesów w zakresie na przykład inwestycji ze strony województwa wielkopolskiego. Niemniej takie aplikowanie czy lobowanie o dalsze inwestycje no zawsze z punktu widzenia miasta jest konieczne. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. Pan radny Zbigniew Kosmatka.
Zacznę od ostatniej kwestii i tak trochę zdziwiony byłem wypowiedzią pana przewodniczącego Karpińskiego, że nie widział koncepcji Przebiegu ścieżek rowerowych, bo jeżeli dobrze pamiętam, to w 2000 roku wówczas jeszcze pan naczelnik MAC był tym, który nadzorował przygotowanie koncepcji ścieżek rowerowych, która obejmowała około, jeżeli mnie pamięć nie myli, 50 bodajże 2 czy 3 kilometrów tychże ścieżek w naszym mieście. I w związku z tym, poza tym zdziwieniem, to moje pytanie związane jest z tym, na ile ten dokument przyjęty 12 lat temu jest aktualny bądź ewentualnie uzupełniany, bo wiem, że ścieżki, które powstały na wyspie, w tym dokumencie akurat chyba się nie znajdowały z tej racji, że jeszcze wówczas nie przewidywano tego rozwiązania komunikacyjnego, jakie dzisiaj obowiązuje, czyli Aleję 500-lecia i ulicę Koszalińską. I to jest jedna kwestia, natomiast druga, już również mój poprzednik wspomniał o tym, ale tak zdziwiło mnie trochę stwierdzenie pana prezydenta, że niedawno realizowane są prace koncepcyjne związane z obwodnicą zewnętrzną, szczególnie właśnie przebiegiem trasy S11 i połączenia jej z dziesiątką, bo co najmniej trzy koncepcje były przedstawiane przez Dyrekcję Generalną w latach 2.6, 2.7 do 2.10 i przy okazji to Dyrekcja Generalna za wszelką cenę chciała ograniczyć węzły do dwóch. Miasto zawsze było temu przeciwne i oczekiwało większego rozplotu, aniżeli Dyrekcja Generalna chciała go zrealizować.
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Krzysztof Muchewicz.
Mówiąc w ogóle o rozwoju dróg, o remontach, o modernizacji na terenie miasta, chyba największym nieporozumieniem jest to, że w obrębie miasta mamy iluś zarządców. Czy władze zwierzchnie góra nie mogłaby pomyśleć nad tym, że jeżeli miasto funkcjonuje we własnych granicach i za wszystkie drogi jest odpowiedzialne, oczywiście za odpowiednim dofinansowaniem, wówczas to działanie byłoby o wiele lepsze i skuteczniejsze, myślę. A tak to jest, my czekamy na województwo, czekamy na krajówkę i tak to wszystko wygląda. A wielu ludzi w Pile naprawdę nie orientuje się, jakie są drogi, kto jest właścicielem dróg na terenie miasta Piły i wiele razy psioczą na miasto, a faktycznie nie jest to droga miasta, chociaż każdy dąży do tego, aby to miasto było jak najładniejsze i nie zastanawia się nad tym, czy to jest droga powiatowa, wojewódzka czy krajowa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. W uzupełnieniu bardzo proszę, pan radny Zbigniew Kosmatka.
Ja jeszcze jedną rzecz, tylko pytanie pod adresem pana prezydenta, a wywołał je kolega Krzysztof.
Czy przypadkiem nie dzieje się tak, że Dyrekcja Generalna przebiera nogami do tego, aby zrzucić na barki miasta ulicę Poznańską i wiadukt i Aleję Niepodległości łącznie z Wodną i Aleją Piastów, jako że oficjalnie jest to przebieg dziesiątki. Obwodnica i wskazanie, że tam biegnie dziesiątka, jest takim umownym trochę, no ale znając przykłady z kraju, gdzie Dyrekcja Generalna stara się za wszelką cenę wrzucić gminom odcinki dróg przebudowane, czy nie ma tutaj też tego niebezpieczeństwa?
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan prezydent Piotr Głowski.
Jeżeli Państwo pozwolicie, to ja się ustosunkuję do słowa, że czy komplikuje? Tak, komplikuje nam to działanie, ale na pewno daje nam pieniądze, bo to są trzy źródła finansowania, chwilami cztery, jeżeli Generalna Dyrekcja prowadzi jakieś działania na terenie miasta. Gdybyśmy samodzielnie funkcjonowali, nie dostalibyśmy dodatkowych pieniędzy żadnych. I tutaj ten pomysł z porozumieniem, ale z przekazaniem pieniędzy, no byłbym za, tylko raczej się nie ziści. I w związku z tym no nie będziemy wnioskować o przejmowanie tych dróg, bo bez pieniędzy, tak, oczywiście. Ale tu no, za każdym razem by tak wyglądało, że wniosek byłby absolutnie, myślę, przyjęty gdziekolwiek byśmy go nie wysłali, tylko nie byłyby oczywiście to poparte odpowiednim przelewem. Co do S11, ja nie powiedziałem, to jeszcze raz powtórzę, o tym, że nie były prowadzone działania koncepcyjne, bo one faktycznie może i są już ze 30 lat prowadzone. Ja mówię o działaniach realizacyjnych, projektowych, które są w tej chwili prowadzone. I te trwają tak naprawdę kilka lat, bo jeszcze kiedy byłem senatorem, wiele osób zwracało uwagę, że przecież właśnie to się od wielu lat robi i dzieje. No jak sprawdziłem dokumentację, to było kilka pism uzgadniających, które potem okazały się zupełnie nic nie warte ze względu na wprowadzenie chociażby Natury 2000, która nie tylko wprowadziła zmiany w 2004 roku, ale tak jak powiedziałem, również chyba w 2009, kiedy dodatkową ostoję utworzono na terenie gminy chyba Ujście, bo to nie u nas jest. I w związku z powyższym bez przerwy dochodziło do tych zmian koncepcyjnych. To, co my dzisiaj robimy, to jest uwzględnianie dokumentacji. I jeszcze raz powtarzam, jak uda nam się doprowadzić do sytuacji, że będziemy mieli decyzję środowiskową, to tak naprawdę będzie można mówić o tym, że to jest ta droga, na której powstanie konkretny projekt. Ale to naprawdę dzieje się od zupełnie niedawna, liczone w tym czasie, o którym tutaj mówiliśmy. Co do Alei Poznańskiej, Piastów i Niepodległości, na razie takich zakusów nie ma. To znaczy my się bardzo skutecznie przed tym bronimy. To po pierwsze. Po drugie, jest ustawa, która dzisiaj mówi o rozwiązaniu bardzo niekorzystnym dla samorządów, że w przypadku powstania drogi klasy S wszystkie pozostałe przechodzą na majątek gminy. To oznaczałoby dla nas nie tylko, że mamy te główne w mieście, ale tą naszą dzisiaj funkcjonującą obwodnicę również na naszym majątku. I chociażby z tego względu, że jest tam zarówno mnóstwo obiektów inżynieryjnych, które są niezwykle wartościowe, ale również drogie w utrzymaniu i w konserwacji. Już podjąłem takie rozmowy z naszymi parlamentarzystami, by doprowadzono do zmiany tej ustawy. Ona jest nie, to jest zły pomysł, który w przypadku dużej gminy może spowodować jej duże kłopoty, a w przypadku małych gmin doprowadzić do bankructwa. I to jest w tej chwili no, takim dosyć dużym problemem, szczególnie tam, gdzie już te prace dzisiaj trwają. To znaczy chyba droga S5 między autostradą a Gnieznem. Pojawia się tam niezwykle trudna sytuacja dla małych gmin, które otrzymują nagle drogę krajową do tej pory, numer 5. To w przypadku małej gminy to nie jest problem tylko jej odśnieżenia, ale w przyszłości utrzymania, w wielu miejscach oświetlenia. W związku z tym to są potężne wydatki. Powiem tylko, że prowadzimy rozmowy z parlamentarzystami i jestem pewien, że to się zmieni. Jest propozycja, by pozostały te drogi w wielu wypadkach majątkiem państwa, czyli Generalnej Dyrekcji, lub przejęcia dużych gestorów, to znaczy albo marszałka, albo powiatu, w zależności od wagi drogi.
Oczywiście z odpowiednimi pieniędzmi na ich utrzymanie albo przekazania w takim stanie, który będzie gwarantował wieloletnie bezproblemowe utrzymanie, bo to jest oczywista oczywistość dla osób, które no zarządzają i na co dzień, że tak powiem, widzą, jakie ponosimy koszty utrzymania dróg. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, kolejnym punktem jest punkt 16. Interpelacje i zapytania. Czy w tym punkcie nie widzę zgłoszeń? Możemy przystąpić do 17. Wolne głosy, wnioski i informacje. Bardzo proszę, pani radna Małgorzata Karwacka. Proszę bardzo.
Ja chciałam zaprosić mieszkańców osiedla Podlasie, ale nie tylko mieszkańców osiedla Podlasie, na festyn rodzinny, który odbędzie się 29 września w sobotę na ulicy Korczaka przy kościele. Dziękuję. Odbędzie się od godziny 15 do 17. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Marian Barełkowski.
<laughs> Sięgacz? Nie. Dlaczego sięgacz? Te uszczypliwości proszę tonować troszeczkę, bo ja je przyjmuję, wysłuchuję, mimo mojego pogodnego charakteru, mogą wprowadzić mnie w zaniepokojenie. Ale o co innego chodzi? Po prostu chcę spełnić i też nie wiem, czy akurat ja to jako radny powinienem zrobić, ale radny Śródmieścia, ale przekażę to, uprzedzając również pana prezesa Serwackiego, że po koleżeńsku nie skierowałem Antoni, my się blisko znamy, tego pytania do ciebie, a kieruję to na forum sesji. Po prostu jest prośba starszych mieszkańców Śródmieścia, do rozważenia to oczywiście jest, nawet bym powiedział, że bardzo starszych, chyba nawet i więcej ode mnie, którzy by mieli taką prośbę. Na ulicy Popiełuszki jest przystanek autobusowy, dokładnie przy tej nowej sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej numer 5. Prośba dotyczy, czy nie można by rozważyć w niedzielę większej ilości przejazdów autobusowych, między innymi po trasie, ale z tego przystanku. Jest to prośba starszych mieszkańców, którzy wybierają się na mszę do Kościoła Świętej Rodziny. I że dosyć dużo ludzi tam czeka starszych, no i mają kłopot z dojściem. Jeżeli by można to rozważyć, to byłoby to naprawdę miłe i z pożytkiem dla nich i tym sposobem spełniam prośbę, którą do mnie zgłosili. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan przewodniczący Krzysztof Muchewicz.
Panie prezydencie, mam takie pytanie, bo tutaj w zeszłym roku chyba spotkaliśmy się z panem, z przedstawicielem nadleśnictwa. Mówiliśmy o ścieżce edukacyjnej koło Lidla. Co w tej sprawie? Czy coś tam będzie ruszało z budową tego ośrodka edukacyjnego?
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący.
I jeszcze jedna rzecz, jeżeli można, bo poruszyłem tą sprawę również na komisji.
A tak, przepraszam.
Pan prezydent Szewc wytłumaczył mi co nieco, ale chciałem głębszych źródeł. Panie prezydencie, obwodnica, o której dzisiaj mówiliśmy, o tym układzie dróg wokół Piły, przejazd przez tory kolejowe przy Philipsie. W tym roku, no chyba i nie tylko w tym roku zauważyłem, tam jest w okresie letnim, w sezonie letnim straszne natężenie ruchu. Tam są światła przy wyjeździe na Złotów, za chwilę jest przejazd kolejowy, stop i dalej są światła również przy wyjeździe na Bydgoszcz. Czy z tym przejazdem kolejowym coś nie można byłoby usprawnić, żeby był ciągły ruch? Czy słyszałem, że rogatki mają być? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Paweł Dalk.
Ja mam pytanie do pana prezydenta, może do pani dyrektor Sobieszczyk. Mianowicie pytanie jest związane z takim malutkim elementem przygotowań do 500-lecia, do obchodów 500-lecia naszego miasta. Mianowicie kilka lat temu został ogłoszony konkurs, który spotkał się z dosyć dużym odzewem mieszkańców na bajki o Pile. Naprawdę jury złożone i tu byli przedstawiciele Fundacji Literackiej i pani była dyrektor biblioteki, dziennikarze, oceniali bardzo wysoko ocenili zaangażowanie i poziom tych prac, które spłynęły. Naprawdę ciekawe historie, niesamowita fantazja tych, którzy nadesłali swoje prace. One bodajże nawet raz chyba były wydrukowane w lokalnych czasopismach. Natomiast pomysł był taki, aby ogłosić jeszcze kolejny konkurs na ilustracje do tych bajek i żeby w formie książkowej je na 500-lecie wydać. Myślę, że byłoby to z jednej strony byłaby to dobra promocja dla miasta naszego. Brakuje nam takiej jak gdyby budujemy ciągle tą tożsamość, to identyfikowanie się z naszym miastem, myślę, że to by w tym pomogło. A z drugiej strony też taki gadżet wartościowy, lepszy myślę od bryloczka, bo nie niosący z sobą promocję, nie wiem, edukacji, czytelnictwa i tak dalej, i tak dalej. I moje pytanie jest, mało tego, zadawałem to pytanie bodajże na komisji chyba poprzedzającej budżet, przyjęcie budżetu na ten rok. I odpowiedź była pozytywna, że to jest dalej w planach. I pytanie moje wynika stąd, że przed chwilą właśnie w mediach tu zauważyłem informację, że jest mnóstwo konkursów jakichś ogłaszanych, a tego tematu brakuje. I moje pytanie, czy on został zarzucony, czy myślę, że to by było wartościowe i zachęcałbym, żeby to jak gdyby kontynuować i żeby to się udało na ten przyszły rok, na to 500-lecie jako jeden z wielu takich fajnych, trwałych elementów, który by został zrobić. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Marian Małecki, bardzo proszę. Proszę o...
Szanowni Państwo, tak jak miesiąc temu mówiłem, chcę dzisiaj złożyć podziękowania za współorganizowanie, za pomoc w organizowaniu biegu, który odbył się 15 września tego roku na naszym osiedlu na Staszycach. I tak dziękuję panu staroście z jego służbami, panu prezydentowi również z jego służbami, szczególnie Miejskiemu Ośrodkowi Sportu i Rekreacji, Policji, hufcowi ZHP, Medycznej Służbie Maltańskiej, panu Owczarkowi, kolegom radnym, panu Bogusławskiemu, Baryłkowskiemu, Pyziakowi, również sponsorom Grapilowi, agencji Olimp, Forlan, byłym mieszkańcom Piły, którzy bardzo mocno wspomogli nas w organizacji, a obecnie mieszkają poza Piłą, w Warszawie, w Poznaniu, w firmie nieruchomości Furman, bez których rzeczywiście trudno byłoby zrealizować tą imprezę, która z roku na rok rośnie, szczególnie jeżeli chodzi o uczestników. Impreza generalnie była dobrze przyjęta. Dziękuję Państwu za wysłuchanie.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan radny Zbigniew Kosmatka.
Dwa pytania związane z okolicą czy dzielnicą, w której mieszkam. Pierwsze dotyczy siedziby Rady Osiedla, która została ostatnio przebudowana i w której zamierzano stworzyć punkt biblioteczny Powiatowej Miejskiej Biblioteki Publicznej. Na ile aktualne jest to zamierzenie? I drugie pytanie potraktuję tak trochę pół żartem, pół serio. Otóż w ciągu ostatnich 3 tygodni obserwuję intensywne działania związane z wykaszaniem różnych uroczysk, które rosną na prawo od ulicy Kazimierza Wielkiego, między innymi koło mojego kolegi przed blokiem wyczyszczono ładnie, wycięto chaszcze, które tam rosły. I zastanawiam się, czy odcinek pomiędzy ulicą Nową a